Szanowni mieszkańcy, gościmy w Centrum Integracji Społecznej. Pani kierownik Agata Ługowska gości nas dzisiaj. Wiemy już, od piątku rozdajemy maseczki dla najbardziej zagrożonej grupy wiekowej, czyli emeryci sześćdziesiąt pięć plus. Maseczki, które szyte są właśnie w Centrum Integracji Społecznej. Pani kierownik, poproszę może o dwa słowa na ten temat, a potem przejdziemy i będziemy chcieli zaprezentować Państwu instruktaż szycia maseczki.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Centrum Integracji Społecznej od samego początku dołączyło się do akcji szycia maseczek. W związku z tym, że mamy maszyny przemysłowe, jak również domowe, mamy osoby, uczestników, którzy potrafią szyć, chcieli się włączyć. Rozpoczęliśmy akcję i tutaj wspólnie po nawiązaniu współpracy z panem prezydentem szyjemy właśnie maseczki i zapraszam Państwa na instruktaż, jak taką maseczkę wykonać. Instruktor pani Anna Kuć, od wielu lat jest pracownikiem Centrum sekcji krawiecko-szwalniczej. Myślę, że fachowo Państwu przedstawi, jak taką maseczkę wykonać.
Szanowni Państwo, skąd pomysł instruktażu? Jak wiemy, y, słowa ministra Szumowskiego, jeszcze może być tak, że i rok, i dwa maseczki będą potrzebne. Więc y, najlepszy sposób, abyśmy rozpoczęli szyć takie maseczki indywidualnie w swoich domach, w swoich rodzinach. Myślę, że w każdej rodzinie znajdziemy osobę, która posiada maszynę do szycia, a dzięki temu, że taki instruktaż zostanie przeprowadzony, każdy będzie mógł nauczyć się i wykonać taką maseczkę na swoje potrzeby.
Na maseczki wykorzystujemy tkaniny bawełnianej. Jest to tkanina, która posiada atest. Yy, I kroimy o wymiarach dwadzieścia trzy na trzydzieści pięć. Tak przygotowaną tkaninę po dłuższym boku składamy na pół. Robimy sobie tutaj na brzegu załamanie, w ten sposób wyznaczając środek naszej tkani, tkaniny, da nam obraz, w którym miejscu przypinamy gumkę i do maseczki wykorzystujemy dwie gumki po osiemnaście centymetrów długości. Może ja jeszcze tutaj zapnę szpilkami, żeby ten znak był lepiej widoczny.
To jest środek naszej przygotowanej tkaniny do uszycia maseczki. W tym miejscu będzie przyszyta gumka. Tu do środka, natomiast na tym brzegu zostawiamy centymetr zapasu na zszycie maseczki. Z drugiej strony druga gumeczka. I tutaj też do linii złożenia, do środka. Tutaj również zostawiamy sobie od brzegu na tym boku jeden centymetr, natomiast na tym gumeczka sięga już do brzegu tkaniny, żeby w momencie wszywania była w tkaninę wszyta. Po przypięciu gumek składamy wzdłuż na pół. Możemy sobie przypiąć szpilkami, żeby nam się w trakcie szycia nie przesunęło. Na tym boku zosta- zostawiamy sobie, <clears throat> mierzymy po siedem centymetrów. Możemy sobie zaznaczyć mydełkiem lub zapiąć szpilkami. Będzie to otwór na wywrócenie maseczki na prawą stronę. Tak przygotowaną maseczkę podkładamy pod maszynę i szyjemy. Cofamy do tyłu, zabezpieczamy. Zaczynamy od złożenia materiału. Tu, gdzie mamy materiał złożony na pół, stąd zaczynamy szycie maseczki. Tutaj zwróciłam jeszcze uwagę właśnie na gumkę, żeby mi się nie ułożyła pod kątem. Powinna być skierowana prostopadle do brzegu materiału.
O, minęłam gumeczkę, zostawiam igłę w materiale, podnoszę stopkę do góry, obracam i szyję do zaznaczonej poprzecznej szpilki, pamiętając o niezaszyciu otworu na wywrócenie maseczki. O, tu zabezpieczamy. Przechodzę sobie teraz do kolejnej poprzecznej szpilki. Dalszy etap szycia maseczki, zszywanie kolejnych części. I tutaj też igła zostawiona w materiale, stopka podniesiona do góry. Zaglądam sobie tutaj do środka, sprawdzam ułożenie gumki. Takie dodatkowe zabezpieczenie, żeby gumka później lepiej się trzymała. Oj, śmiałam przed chwilą. Śmiałam się w tym zamieszaniu, tak. W tym miejscu, gdzie były zszywane dla, dwa przeciwległe boki maseczki, wycinam nadmiar materiału, żeby po wywróceniu nie było tutaj grubo. I kolejny etap to jest wywracanie maseczki na prawą stronę. Jeszcze można sobie tutaj w tym momencie dodatkowo te rogi troszeczkę wyciągnąć szpilką lub igłą, uformować. O, teraz tak, wyciągamy sobie te szwy.
No i w kolejnym etapie możemy sobie tutaj maseczkę przeprasować żelazkiem, żeby było łatwiej nam było formować i zaszywać zakładki. No jakby już ostatni etap to jest w tej chwili układanie zakładek, które pozwolą nam później na lepsze przyleganie maseczki do twarzy. Możemy sobie jeszcze sprawdzić tutaj te odległości w upiętych zakładkach. Lubię, żeby obie strony wyglądały jednakowo. dwa, dwa, tutaj akurat wyszło po dwa centymetry. No i można zrobić jeszcze jedną zakładeczkę. Ta już może być mniejsza na dole. No i jeszcze kontrola równości obydwu brzegów maseczki. osiem centymetrów. Tutaj yy, można ułożyć sobie tak, żeby tak osiem do dziesięciu centymetrów maseczka po ułożeniu zakładek miała ten wymiar. No i ostatni etap, zaszywanie zakładek. Zakładki upinałam skierowane do góry w kierunku złożonego brzegu materiału. Ten, tą część, która jest spiętą szpilką przygotowana do szycia, została sobie na dole. Można je skierować przy upinaniu do góry lub do dołu maseczki. Przyjmujemy, że to jest góra, a tu gdzie jest zszyty materiał i zostawiony był otwór na wywrócenie maseczki, to jest jej dół. No i podkładamy pod maszynę i zaszywamy nasze zakładki.
Zaczęłam sobie od góry, tu gdzie jest złożony materiał. I tutaj tak, dojechałam prawie do brzegu materiału, zostawiam igłę w materiale, podnoszę stopkę do góry, przeszywam, stebnuję dół, jednocześnie zaszywając otwór, który był zrobiony na wywrócenie maseczki. Obcinamy nici i maseczka gotowa.